Cześć, witajcie, to Julia C. Witam Was w kolejnym odcinku Wszystko o koniach. Nie wiem, czy wiecie, ale to jest już... O ja cię. 20. odcinek tej serii. Tak, świętujemy. 20. odcinek tej serii. Bardzo się cieszę, że prowadzę tę serię. Bardzo lubię ją prowadzić i cieszę się, że wy też lubicie tą serię, bo widzę w komentarzach, że piszecie, że bardzo ją lubicie, także może być łapka w górę dla kolejnego odcinka. Także tak. No, zaczynamy. Dzisiaj jest o Ruffian, tak. Gdyby ktoś nie wiedział, kto to jest, co to jest Ruffian, to to jest klacz wyścigowa, tak. W poprzednim odcinku było o słynnych koniach. Poprosiłam Was, abyście w komentarzach napisali, jakiego słynnego konia chcielibyście w następnym odcinku. Podałam ankietę i najbardziej, najbardziej chcieliście właśnie Ruffian. I tutaj mamy właśnie moją klacz Pinto 2016 tego nowszego malowania, którą nazwałam właśnie Ruffian. I zaczynamy. Jeżeli ktoś nic nie wie o Ruffian, o tej klaczy, to w tym odcinku się o niej dowie coś. Zaczynamy. Ruffian, urodzona 17 kwietnia 1972 roku, zmarła 7 lipca 1975 roku. Klacz pełnej krwi angielskiej, czempionka rasowych wyścigów konnych, obecna 30 w rankingu koni wyścigowych, urodzona w Paris, Kentucky, uważana za jedną z najlepszych klaczy wyścigowych w Stanach Zjednoczonych wszechczasów i jedną z największych amerykańskich koni wyścigowych XX stulecia. Jej historia została przedstawiona w filmie z 2007 roku pod tytułem Ruffian. Życiorys. Pierwsze treningi zaczęła z trenerem Frankiem Y. Whittelem. Jako trzylatka wygrała wszystkie wyścigi. Gdy Ruffian w swojej karierze miała 5 wygranych wyścigów, były to wszystkie, w których uczestniczyła, musiała zrobić kilkumiesięczną przerwę. W jej tylnej kończynie wykryto pęknięcie. Po powrocie nadal zajmowała pierwsze miejsca, ścigając się z samymi klaczami. Następnie stanęła do walki z ogierem Foolish Pleasure, mimo że trener był temu przeciwny. Jeździec dosiadający Ruffian, Jacinto Vasquez, miał dylemat, ponieważ jeździł również na Foolish Pleasure, ale wybrał Ruffian.
W trakcie wyścigu złamała przednią kończynę w dwóch kościach trzeszczkowych, jednak biegła dalej jeszcze 45 do 46 metrów, ponieważ nie można zatrzymać konia z pełnego cwału szybciej. Po 12-godzinnej operacji założono jej gips. Gdy działanie narkozy ustało, zaczęła galopować i wierzgać, przez co otworzyła gips. Niedługo potem podjęto decyzję o eutanazji. Pochowana została wewnątrz toru w Belmont Park, gdzie zdobyła swe pierwsze zwycięstwo. Jako jedyny koń została pochowana na torze, chrapami w stronę linii mety. Jej głowa miała triumfalnie ją przekroczyć. Została wyróżniona tytułem najlepszej trzyletniej klaczy w 1973 roku i najlepszej dwuletniej klaczy w 1972 roku. To takie ogólne informacje, a teraz tak troszeczkę więcej informacji, więc zaczynam. Ruffian. Ruffian urodziła się w 1972 roku i trafiła do Stanów Zjednoczonych w transporcie roczniaków z Anglii. Debiutowała jako dwulatka i w swojej karierze startowała 11 razy. Przegrała tylko ostatni wyścig, ten, w którym straciła życie. Nazywano ją boginią toru. Była niesamowicie szybka, a przy tym cechowała ją nieugięta woli walki. Klacz nawet swój rutynowy trening zamieniała w spektakularny pokaz magii. Jej trener mawiał, że z jej miłości do biegu nie wahałaby się wyhodować sobie skrzydeł, choć już i tak biega jak oskrzydlony Pegaz. Była demonem toru, który nie miał litości ani dla przeciwników, ani dla samej siebie. Odnosiła druzgoczące zwycięstwa. Ona nie wygrywała, ona dominowała i biła rekordy torów. Ruffian w swojej niestety krótkiej karierze okazała się koniem legendą. Nie umiała przegrywać, znała tylko wygraną. Jej fani płacili na jej zwycięstwo takie stawki, że tor został zmuszony do wypłacenia większej kwoty niż otrzymał. Takiego ewenementu nie było nawet w przypadku Sekretariata. Trener Ruffian mówił, że Sophie jest najlepszym koniem wyścigowym, jakiego kiedykolwiek widział. Ta miłość do biegu, która Kara Klacz zafiszowała, stała się jej zgubą. Właściciele zdecydowali się wystawić ją przeciwko ogierowi Foolish Pleasure, wówczas najlepszemu ogierowi w Stanach. Ruffian do tej pory ścigała się tylko z klaczami. Jej trener był przeciwny forsowaniu klaczy w walce z rosłym ogierem. Już przy starcie bogini toru uderzyła w bramkę w kolano.
Ale kontynuowała bieg szybko, wyrównując to, co straciła przy starcie. Oba konie szły łeb w łeb, walcząc desperacko i zaciekle. Ruffian wysunęła się na prowadzenie, ale po chwili sforsowane nogi Ruffian. Ruffian miała już za sobą pęknięcie kończyny, które rehabilitowano przez kilka miesięcy poprzedzających wyścig. Nie wytrzymały obciążenia. Klacz złamała obie kości trzeszczkowe w przedniej nodze. Ruffian, która nigdy jeszcze nie przegrała, lekceważąc ogromny ból, kontynuowała bieg. Dżokejowi udało się ją zatrzymać dopiero po prawie 50 metrach, a noga klaczy przedstawiała tragiczny wygląd. Złamana kość przebiła skórę, a koń biegł po piaszczystym torze, pogarszając tylko już i tak beznadziejną sytuację. Ruffian została uśpiona na torze do operacji, która po przetransportowaniu klaczy do kliniki trwała ponad 12 godzin. Po wybudzeniu z narkozy klacz, która przecież nie ukończyła swojego wyścigu, tracąc przytomność na torze, kontynuowała walkę. Dla niej wyścig nadal trwał. Założonym gipsem uderzyła podczas swego biegu o własne kolana, połamała tylne nogi, a z operowanej zerwała gips i otworzyła zoperowane kości. Jej stan był już nie do naprawienia i właściciele zdecydowali się uśpić swoją czempionkę. Wielu ludzi widzi w jej zachowaniu ogromną miłość do wyścigów i wolę walki na torze. Nie wiem, na ile był to obłęd konia zaszczutego i wytrenowanego do morderczych biegów. Faktem jest jednak, że w podobny sposób życie zakończyli jej rodzice. To szaleństwo wygrywania miała w genach. Ruffian została pochowana na torze chrapami w stronę mety, a jej trener przez wiele lat przychodził na tor i stawał w boksie startowym numer 9. Gdy ludzie pytali, dlaczego tam stoi, odpowiadał: ja ją widzę, ona biegnie po tym torze. Słyszę tętno jej kopyt, oddech, bicie serca. Ruffian ciągle tu biegnie. Tak. I powiem wam tak. Jeżeli ktoś bardzo lubi oglądać filmy o koniach, to polecam wam obejrzeć film pod tytułem Ruffian, który właśnie opisuje historię Ruffian, która jest naprawdę bardzo, jak dla mnie, to jest chyba najsmutniejsza historia, jaką oglądałam, jeżeli chodzi o konie wyścigowe. Bo jednak, jak pewnie usłyszeliście, to co czytałam, to było naprawdę, no, jednak Ona jednak zakończyła bardzo szybko swoją karierę, ponieważ urodziła się w 1972 roku, a zmarła 3 lata później, czyli miała dokładnie 3 lata. I pomyślcie sobie, ile wygrała bardzo dużo wyścigów i jeżeli ja uważam Ruffian za naprawdę niezwykłego konia i jeżeli chcecie poznać jej historię bliżej, to oczywiście obejrzyjcie film Ruffian, ponieważ ja oglądając ten film już chyba 2 razy go oglądałam i po prostu, no, naprawdę wzruszający film, więc polecam wam go obejrzeć i możecie pisać w komentarzach, którego konia chcecie w następnym odcinku. Możecie zajrzeć do poprzedniego odcinka właśnie, w którym była taka, w którym była ankieta dotycząca właśnie słynnych koni, także możecie tam zajrzeć, ja na pewno zostawię link w opisie. I jeszcze na koniec tego filmu, zanim pojawią się zdjęcia, chciałabym poruszyć bardzo ważną sprawę, a mianowicie, jak pewnie wiecie, całkiem niedawno wrzuciłam wam film z wymianą i jedna z widzek, która na WP ma nick koniara123 i teraz mówię do ciebie, jeszcze raz powtarzam, koniara123, teraz mówię do ciebie. Napisałaś mi, jakiego tam konia masz do wymiany i jakiego konia chcesz i ja ci odpisałam i napisałam ci w odpowiedzi swój adres mieszkalny. Teraz mówię do ciebie, żebyś mi napisała swój adres, żebyś zobaczyła tą moją wiadomość i napisała właśnie swój adres e-mail, swój adres mieszkalny, żebyśmy mogły się wymienić, bo ja już ci napisałam swój adres, ale ty tylko mi musisz napisać właśnie swój adres. Jeszcze raz powtarzam, użytkowniczka na WP koniara123, proszę odpisz do mnie, bo powiem, teraz zwracam się do was wszystkich i do ciebie koniara123 też. Naprawdę, jeżeli chcecie się ze mną wymienić, napiszecie wiadomość i ja wam odpiszę, a kiedy ja wam odpiszę i czekam na waszą odpowiedź, to, bo już raz miałam taką sytuację. Napisałam do jakiejś właśnie mojej widzki, żeby jak chciała się ze mną wymienić, Ona mi tam napisała wiadomość, ja jej odpisałam i po jakimś czasie mi nie odpisała. Więc proszę Was, jeżeli naprawdę, jeżeli chcecie się ze mną wymienić, to naprawdę sprawdzajcie maila WP, bo prawdopodobnie jak wy wysłaliście wiadomość, to mogą wam odpisać. I wy też musicie odpisać, bo jeżeli naprawdę chcecie się ze mną wymienić, to naprawdę musicie odpisywać, bo inaczej po prostu to nie wyjdzie. Mówię teraz tutaj właśnie do wszystkich, że naprawdę jeżeli chcecie się wymienić i chcecie, żeby ta wymiana się powiodła, to musicie, jak ja wam odpiszę na waszą wiadomość, to wtedy wy musicie mi odpisać. To wtedy ktoś z was, kto chce się wymienić, musi mi też odpisać. Także jeszcze raz powtarzam, koniara123 to jest nick na WP. Proszę, odpisz mi na wiadomość, którą ci napisałam. Proszę. Bo inaczej ta wymiana nie będzie obejmowana przeze mnie. Więc naprawdę ja czekam. Jeżeli mi nie odpiszesz, no to trudno. Ale proszę, jeżeli naprawdę chcesz się wymienić, koniara 123, to odpisz mi. Naprawdę. Także to tyle z mojego gadania. Wy sobie oglądajcie zdjęcia. Do zobaczenia i miłego weekendu. Pa.